Śniadanie się już robi. A tam idzie nasza solenizantka.
Dzień dobry.
Wszystkiego najlepszego.
Okay.
Urodziny dzień trzeci. Jaki dzisiaj plan?
No ja nie wiem, bo ja mam niespodziankę.
Aha.
Codziennie. Ty powiedz.
Ja nie wiem.
Mm.
To jest niespodzianka, nie mogę powiedzieć.
Aha. Musimy poczekać.
To musimy poczekać. Znowu jajecznica.
Mm, niestety.
Niestety.
Znaczy,
Kanapeczki.
nie przeszkadza mi, ale nie było nic wczoraj innego, bo zamknęli nam sklep, oszukali nas.
No właśnie. No właśnie. Ale nie ma jak jajecznica. I teraz zrobimy kawkę. Taką, jak się wypiło dzień wcześniej za dużo piwa. To powinna pomóc, co? Czyli do kawy dolejemy cytrynę i miód. Próbuj.
Ja jeszcze jem.
To ja próbuję. Mmm, pyszne.
No i? Hmm?
Mapkę przyniosłem. Musimy zaplanować, gdzie idziemy.
Ja nie mogę wiedzieć.
Wszystkiego najlepszego.
Wariacie! Naprawdę? Mm, dziękuję, jesteś kochany.
Wow, co to?
No to jest ta.
To była taka, jaka suknia.
Ona ma pieska.
Testujemy Kasi plecak. Idziemy na małą wycieczkę. Kasia dostała taki sam plecak jak ja, tylko inny kolor. Tylko właśnie jednej rzeczy nie rozumiem. Dlaczego skoro to jest twój plecak i go testujemy, to ja go niosę?
Bo ja mam urodziny. Nic nie muszę.
Kasia pakuje Januszkowy plecak. W harnasie woda, pomidory, makaron. Po co nam makaron w góry?
Mm. Coś trzeba zjeść, nie?
Chyba zmokniemy dzisiaj, tak coś czuję. Idziemy tam.
Tam, tam?
Tam, no.
W stronę burzy.
W stronę burzy. Spoko?
Co się okaże. Czas na regionalny przysmak.
Co tam masz?
Sypka.
O, dziękuję. Mm, smacznego.
No chyba.
Mm.
Dobry, bo nie słony.
Dobry.
Mm.
Piszczy, jak się go gryzie.
Się Malutki.
Jak zaczynasz te urodziny?
Lech easy.
Uuu, recenzja. Proszę spróbować i powiedzieć, czy ma to sens.
Tak. Dzisiaj zaczynam później, bo jest dopiero pół do dwunastej.
O.
Znaczy dopiero.
Ale zwykłem szybko.
Jestem grzeczna.
Jak?
Fajne.
Fajne. A ja mam taki.
Mhm. Będzie moje ulubione. Na kaca.
Masz kaca?
Nie mam, ale jak będę mieć, to będzie moje ulubione.
<laughs> Ty nie dopuszczasz do kaca.
Ja bardzo dobrze się... <laughs> Nie.
<laughs>
Bardzo dobrze się czuję tutaj.
Ale zajebiste. Małe świnki.
<laughs> Jak mnie zaraz ugryzie.
I tak sobie spacerujemy po jakichś górkach. Wszyscy zawsze jak idą, to wybierają sobie najwyższy szczyt w okolicy, nie?
No.
A my idziemy co?
No najniższy.
Pod wiatr. My idziemy na najniższy. Właśnie, nikt nie chodzi na najniższy. Każdy tylko się pcha gdzieś nie wiadomo w górę. Tu w ogóle nie ma szlaku, bo my wytyczamy szlak znowu sami, nie? No. Zobaczcie, najniższy szczyt w okolicy to jest. Tam jest wyżej, wyżej, wszędzie jest wyżej, trudniej. A my idziemy na łatwiznę. A co? Widok, pomimo tego, że jesteśmy nisko, jest piękny, chociaż pewnie na kamerce i tak tego tak nie widać. Ale robią nową drogę, tam jest jakiś nowy wiadukt i tu wszędzie w górach jest nowa droga. Czyli jakby tu jest węgierska górka, to my przyszliśmy tu, tu jest Cisiec, tam, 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 tam gdzieś dalej będzie Milówka i będzie nowa droga. My przeszliśmy jakieś od ostatniej, o tam, tam były te koniki. Czyli ile przeszliśmy? dwieście metrów, trzysta metrów?
Tak, musimy się napić.
Starczy, nie? Trzeba się nawodnić, no bo ileż będziemy chodzić bez nawadniania. Pamiętajcie, w górach trzeba pić dużo, niekoniecznie wody, bo woda to i tak tak przelatuje, bez sensu jest ta woda. Nie? To jest najlepszy napój izotoniczny. To piwko. I nie bierzcie tego na serio. Idziemy sobie, idziemy jeszcze. Nie było żadnego turysty na szlaku. To właśnie byli pierwsi. No. Ale samochodem.
Chyba to weźmiemy, co?
Chyba tak.
Gnoja.
Błagam was, jak chodzicie po górach, to bierzcie śmieci ze sobą, bo to naprawdę niedużo trzeba. Jeżeli jakaś młodzież tutaj kiedykolwiek trafi, to może coś z tego wyciągnie. Nawet jak idziecie, to weźcie coś, posprzątajcie po tych dwujarzach innych. To jest jakaś patologia po prostu. O, to mi się podoba. Dzień dobry.
Hej.
Pierwszy grzybek.
Ej, no, to tak nie robię teraz.
Albo kania, albo sromotnik. Nie wiem, nie biorę.
Cięższą reklamówkę niż ten plecak.
Co ty?
Jak będę te śmieci.
Tak sprzątasz? O, widzicie no. Idziemy na jakąś górkę, która ma, nie wiem ile tam, osiemset metrów czy ileś. Taki pagórek. Śmieci. Kasia ma już całą reklamówkę. A ja mam ze sobą osiem browarów i nie zostawię żadnego śmiecia. Można? Można. Jesteśmy na szczycie. Prawie, bo szczyt jest chyba tam. Proszę.
Myślisz, że to już to?
Tak. I teraz już tylko w dół. Ta górka to Palenica. Ale nie powiemy wam, gdzie jest ta Palenica, bo tych palenic w Beskidach jest bardzo dużo. A jakbyście się dowiedzieli, na którą my weszliśmy, to zaraz by tu pewnie były tłumy, ze względu na popularność kanału. <laughs> A my nie lubimy, jak są tłumy, więc musicie szukać naszych śladów, jak chcecie się dowiedzieć, gdzie to było.
O nie.
O nie, no właśnie, no widzicie. Zobaczcie sami. Tyskie, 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 spójrzcie.
No i co?
No i nie nasze, no nie nasze. No, jak wszystko pozbierasz, to ja nie wiem, czy ty dojdziesz, dziecko.
Bomba.
<laughs> Znalazłaś miejsce na obiadek? Czy się będziemy bawić w Makłowicza? Nie wiem, co wybierzecie w góry. Ale my co bierzemy? Pomidorki, <laughs> makaron. Same niezbędne rzeczy.
Hmm.
Serek.
No to się chyba jednak nie przyda.
Woda.
Bo mamy.
Piwko. Mówiłem, że ta woda tu nie ma sensu. To się Kasia uparła, że mamy pić wodę.
No dobra, zawsze.
Gaz. Drugi gaz, jakby się skończył pierwszy. Kuchenka niezbędna. O, szyneczka. Przyprawy.
Wszystko?
Dobra, gotujemy. Ale wcześniej oczywiście jeszcze losowanko można zrobić. O, zdobyliśmy szczyt, to teraz wygramy. Jak myślisz?
No, za te pozbierane śmieci to powinniśmy dostać nagrodę.
O, no właśnie.
Hehehe, czteropak.
Serio?
Bez oszustw. Chowam. Tu masz za te śmieci, Kasiula, wiesz?
Mhm, ja myślę.
No, trzymaj. Składnik numer jeden, prościutko. W stu gramach sto dwadzieścia dwie kalorie, dwadzieścia osiem gram białka. No i to sobie porwiemy, niech się przysmaży. Nie trzeba tutaj żadnego tłuszczu, bo to jest tak jak boczek trochę, nie?
Mhm.
Także dwie paczki takiej szyneczki. Do tego Kasiula jeszcze pokroi cebulkę. No to zaraz. Kasiula jeszcze dokraja do cebulki, co?
Czosnek.
Czosnek, ile dajesz?
Myślę, że trzy ząbki wystarczy.
Trzy ząbki czosnku. Dzisiaj jesteśmy oboje makłowicami. I dzisiaj to ja gotuję w plenerze. Kasia się regeneruje w tym czasie. Ale dzisiaj mi pomaga. No i mamy podsmażoną szyneczkę. W takich warunkach musimy sobie radzić. To musimy ją odłożyć. Do kubeczka ją dam. Jak wam wpadnie trochę trawy, to się nie przejmujcie, bo to
Samo zdrowie.
samo zdrowie. No i tak, ogólnie najpierw to byśmy smażyli cebulę, wiadomo, ale nie mamy żadnego tłuszczu ze sobą, żeby tą cebulkę przysmażyć. Więc wytopiona szyneczka.
Tam jest jeszcze, musi się spalić.
Zostało troszkę tłuszczu. No, przyrumienimy cebulę.
Dodajemy trochę wody, żeby nam się cebulka zblanszowała. Dzisiaj trochę pomagam, bo trochę wymyśliłam ten przepis. Nie mieliśmy składników w ogóle, nie? Nie kupiliśmy wczoraj tego, co chcieliśmy i musieliśmy kombinować.
No. A kupiliśmy co było, po prostu, no także.
A wymyślanie przepisów i kombinowanie to co?
Nie. To co?
To moja specjalność.
O, no, no Kasia to jest kucharzem wybitnym, ja jestem słabiutki w tym.
Nieprawda.
No, w plenerze to się tak łatwiej gotuje. Byle co wrzucisz, byle ugotować, ale
Nie wiem, czy łatwiej.
w domu Kasia jak gotuje, to to jest mistrzostwo świata. I jeszcze czosnek. Cebulka z czosnkiem przyrumieniona. Z powrotem wrzucamy szynkę, żeby się podgrzało. Żałujcie, że nie czujecie zapachu. Dolewamy śmietankę.
Ale za chwilę.
Za chwilę.
No, niech przejdzie smakiem cebuli.
Fit śmietana.
<laughs> Nie jest fit, ale musi być, żeby było smacznie.
<laughs> Trzydziestka śmietanka ląduje.
Mm.
Troszeczkę pieprzu.
W międzyczasie skończył się gaz. Ale uwierzcie mi, że taki kampi gaz zabieramy na dwa tygodnie. Ile? Trzy zabraliśmy ostatnio, nie?
Mhm.
Półtorej nawet nie zużyliśmy. No, może ponad pół, ale dwóch nie zużyliśmy, o. I ciągle mamy ten, jeden. Nie wiem, ciężko mi to określić jest, na ile on starcza, ale to nie jest tak, wiecie, że ugotujecie sobie herbatkę i zaraz braknie, bo no na takim jednej butli to nie wiem, chyba z dziesięć obiadów się ugotuje, nie? Spokojnie.
No, dużo gotujemy na tym faktycznie. Teraz czekaliśmy i byliśmy zdziwieni, że jeszcze się nie skończyło. Będziemy jeszcze dodawać taki serek. I tu jest taka ciekawostka. Zróbcie sobie teraz stop i poczytajcie. Ja o tym nawet nie wiedziałam. No, ale ciekawe rzeczy tu piszą.
Że?
Że ser pleśniowy naturalnie dojrzewa przez cały okres przydatności do spożycia. Proces ten nie kończy się w momencie zapakowania, przez to ser zmienia się z dnia na dzień. Na początku dojrzewania ser jest twardy, ma delikatny smak i zapach. Pod koniec terminu staje się mazisty i porośnięty pleśnią, a jego smak i zapach są bardziej intensywne.
Hmm.
Także jak już jest bliski końca daty przydatności, to mimo wszystko go nie wyrzucajcie, bo jest po prostu dobry, tylko jest... albo jest jeszcze lepszy po prostu.
Czyli jaki jest nasz?
Nie wiem, jaka jest data.
Pokaż.
piętnastego sierpień to nas... O, to...
Czy stary.
No nas jest świeży.
No i tak. Potrawa dochodzi, woda się zaczyna gotować. Będzie dzisiaj z makaronem jajecznym, czyli takim półwegańskim. Makaronik dochodzi. Zobaczcie, odlewamy jeszcze trochę wody z makaronu właśnie do tej potrawy.
Dobra.
No i podgrzewamy znowu. Na koniec pomidorki koktajlowe. Uuu. Tak się prezentuje całość. Jak Kasiula, ci się podoba ta potrawa?
Bardzo mi się podoba, nie wiem jak smakuje.
No, to smacznego.
Smacznego. No jak dobre było?
Przepyszne było. Po prostu rozwaliło mi łeb.
Cieszę się.
A to by smakowało?
O to chodziło właśnie. No mi bardzo. Ale z takich składników to nie, nie mogło wyjść niedobre.
To jeszcze... No tak.
I tyle śmieciorobów zostawionych przez gnoi. No i trochę naszych. Ale naszych jest tylko tyle. Zaraz docieramy do wioski już. Także musimy zrobić postój, żeby dopić resztki, bo tam będzie zimne i dobra.
Nie wiem, gdzie jest sklep.
Nieważne. Zaraz coś znajdziemy.
Zamianka. Kasia testuje plecak. Jak? Ciężki? Pamiętaj, że już nie ma w nim piwa. Było osiem piw.
Wcale nie jest ciężki. Bartek tutaj kłamał i w ogóle się cieszy.
Mhm.
Pozwoliłam ci sobie go ponosić.
Mhm. No to ja niosę te śmieci za to.
Idziemy dalej. Bartek tam, na skocznię, już. Raz. Migusiem.
To jest skocznia narciarska.
A co?
Ciekawe, czy są prowadzone konkursy.
<laughs> Nie umiem gwizdać.
W przyszłym roku tutaj jest rozpoczęcie sezonu.
Jakiego?
No, skoczkowego.
<laughs> Skocz.
Kamil Stoch tu będzie brał udział.
Na pewno.
Na pewno.
No. Będzie tym mistrzem skoczni.
A tu jest widok. Tu jest widownia. Ławeczka to jest.
Ja będę sędzią.
Bilety. Ty będziesz sędzią?
Tak, bo ja mam gwizdek.
Bo ja mogę być organizatorem.
Patrzcie. Mam gwizdek w plecaku.
<laughs> Możecie już zama- Możecie zamawiać bilety u mnie już. Po pięćset złotych.
Jedyne tysiąc pięćset złotych.
O tysiąc pięćset. Gdzie my trafiliśmy?
Nie, nie wiem, do jakiejś Bawilandii.
Nie wiem, czy wiesz, ale od jakiegoś czasu to się nagrywa na odwrót. Nie wiem, co się porobiło. Czasem się tak nagrywa, czasem tak. No to i tak potem obrócę, to nie ma problemu, ale to jest takie dziwne.
Nie wiem, jak to na odwrót. Nie, ja się widzę normalnie.
No tak, a ja tu mam na odwrót.
Do góry nogami mi widzisz?
No.
<laughs>
<laughs> Mamy lokalne piwo.
Jakie?
Bernard. Jesteśmy w jakimś hotelu.
Bernard?
Trzygwiazdkowym chyba. I w ogóle weszliśmy gdzieś na drugie piętro.
Czyli zapłaciłeś ile? siedemdziesiąt złotych?
czternaście.
Hmm.
No, to smacznego. No ile przeszliśmy kilometrów?
O, szesnaście?
Nie wiem.
O.
Nie wiem. Nie wiem, czy dziesięć, piętnaście. No zobaczcie, ile śmieci po drodze.
Oj. To zalam tą reklamówkę chyba. A bierzemy to?
No. Masakra, nie?
No. Strasznie.
Czy robisz coś na tych urodzinach innego niż pijesz piwko i głaskasz zwierzątka? No właśnie.
Ja bym tam nie poszła. Jak? Mhm. Pewnie ciepła. Płynie żabka, płynie. Nie wygląda, jakby było ciepło.
Pa, stoję.
<laughs>
Zobacz, jak jest głęboko. Dopiero tu, a tu pa. A tu? Pa. Głęboko.
I ciepło?
Ciepło.
Ciepło.
No tak. No nie jest jakaś zimna ta woda. Chodzisz?
<laughs> Nie. Na bank nie. Mm-mm. Jakby tu jeszcze świeciło super słoneczko,
To jeszcze by było zimniej.
to może bym się zdecydowała. <laughs> Główka szkło.
Cały ta stop.
Ciepło? Mhm.
No zajebiście jest tam, kurwa, no woda nie jest jakaś super ciepła, ale lepiej się kąpać tu niż pod prysznicem.
Na bank. To jest okropne. Zanurzyłam tam tylko nogi. Nie. Nie jest normalnie.
Normalne to jest, normalni ludzie tak robią.
Nie. Po kąpieli?
Losowanie. O. Graj dalej, ale jeszcze nie wiem, tu tworzy.
Hmm. Ale masz łapę.
Łapę?
Mhm.
No i nie ćwiczyłem drugi dzień. Trzeci już. Uuu, graj dalej.
Będzie zmalała.
Nie?
Nie.